Jeżeli twoje randki są zajebiście nudne, a chciałbyś, żeby kobiety zaczęły się angażować i okazywać zainteresowanie, to musisz zbudować seksualne napięcie.
Ona jest grzeczniejsza od ciebie chyba, co? Czy ty jej pilnujesz, jesteś jej mamusią? Czuję, że ona może kłopoty spra- sprawiać. Ten tatuaż bardzo podejrzany.
Tutaj masz trzy sposoby na to. Pierwszy sposób. Utrzymuj stały, rozluźniony, intensywny kontakt wzrokowy. Buduje to autentyczne połączenie, presję i fajny klimat. To zajebiście ważne. Jeżeli przestaniesz utrzymywać z nią kontakt wzrokowy, to wyobraź sobie, że twoja rodzina zginie. Oczywiście, jeżeli widzisz, że dziewczyna się peszy, to ściągnij presję i przestań się na nią gapić. Drugi sposób. Siadacie obok siebie, a nie naprzeciwko siebie. Wtedy dużo łatwiej będzie ci coś grać dotykiem, co jest kluczowe. Możesz być wirtuozem słowa, ale przegrasz z gościem, który od czasu do czasu będzie dotykał dziewczynę w interakcji. I tutaj oczywiście znowu kalibracja. Jeżeli widzisz, że dziewczyna się niekomfortowo czuje z twoim dotykiem, to przestajesz i próbujesz w kolejnym etapie interakcji, kiedy ona bardziej się otworzy na ciebie. Trzeci sposób, drocz się z nią, flirtuj.
Jesteś nianią?
Nie.
Dobrze, bo już bym poszedł sobie, serio. Serio, ja zawsze trafiam na nianię, nie? Tylko nie nianię.
Jeżeli dziewczyna mówi, czym się zajmuje, co lubi robić, to nie odpowiadaj jej normalnie, o, no to fajnie, tylko rzuć coś w stylu, o, to znaczy, że jesteś niebezpiecznie ambitna i pozytywnie zakręcona. Brzmi jak połączenie, na które trzeba uważać.
Mama mnie ostrzegała przed takimi dziewczynami, wiesz? Że muszę być ostrożny. Jestem, no.
Nie jest.
Jestem nieśmiały.
Ewidentnie nie jest.
Czujesz się zagrożony, ona sprawia wrażenie niebezpiecznej, nie wiesz, czego się po niej spodziewać, mama ostrzegała cię przed takimi kobietami. To sprawia, że rozmowa jest zdecydowanie bardziej ciekawsza, pojawia się napięcie, flirt i kobieta zaczyna coraz bardziej nakręcać się na ciebie.
Jak obiecasz, że mnie nie zaatakujesz pazurami. Nie obiecujesz? O nie, nie wiem, czy mogę ci zaufać. Ufasz jej? Ufasz jej, czy nie?
One uwielbiają takie rozmowy. Czwarty sposób. Zaobserwuj mój profil, bo daję takie tipy każdego dnia. No już, klikaj ten follow, bo inaczej będziesz jeździł na ręcznym każdego dnia.